Królowa Anak Saleha to pierwsza żona sułtana Brunei, jednego z najbogatszych ludzi na świecie. Hassanal Bolkiah miał oficjalnie 3 żony i duży harem. Jednak wyrzucił wszystkie żony i kochanki z pałacu, a tylko Anak Saleha mieszka z nim już od 60 lat i urodziła mu 6 dzieci. Ich ślub był największym wydarzeniem w historii Brunei. W tym filmie zobaczycie ekskluzywne nagrania z uroczystości weselnych samego sułtana. Ale za luksusowym życiem kryją się tajemnice i tragedie, o których mało kto wie. Jak królowa walczyła o tron dla swojego syna i jaką cenę musiała za to zapłacić. Dowiecie się również o jej szokującym hobby, które trudno zrozumieć zwykłym ludziom. Obejrzyjcie film do końca, aby odkryć wszystkie szczegóły tajemniczego życia królowej Brunei, które rodzina królewska skrzętnie ukrywa. Zaczynajmy. Królowa Anak Saleha jest najbardziej wpływową kobietą w Brunei i matką księcia koronnego Al-Muhtadi Billaha. Urodziła się w roku 1946 w rodzinie królewskiej Brunei. Anak Saleha wychowywała się w pałacu z innymi członkami rodziny królewskiej i otrzymała wykształcenie religijne. Od dzieciństwa znała sułtana, ponieważ byli kuzynami. Gdy skończyła 18 lat, wydarzyło się najważniejsze wydarzenie w jej życiu. Rodzice Salehy i Hassanala uzgodnili ich małżeństwo. W tamtym czasie Hassanal Bolkiah był już księciem koronnym i miał 19 lat. Wszyscy widzieliśmy, jak sułtan Brunei organizuje wystawne śluby dla swoich dzieci, przyciągając uwagę całego świata. Jednak jego własny ślub był jeszcze bardziej spektakularny. Uroczystości zostały przygotowane z bezprecedensowym rozmachem i trwały ponad miesiąc. Za tą wielką ceremonią krył się również polityczny przekaz. Brunei osiągało ogromne dochody z ropy naftowej i chciało pokazać światu swoją potęgę gospodarczą, wielkość i królewski splendor. Przed ślubem książę koronny Hassanal Bolkiah wysłał kobiety z prezentami do domu panny młodej. W tamtych czasach nie było niczym niezwykłym, że osoby niosące dary były częścią podarunku. Pozostawały w domu panny młodej jako służki i damy dworu. Każdego dnia pan młody i panna młoda odprawiali tradycyjne rytuały, przygotowując się stopniowo do wspólnego życia. Najważniejsze wydarzenie miało miejsce dnia 29 lipca roku 1965, ceremonia Bersanding. Był to pierwszy moment, w którym zobaczyli się od początku uroczystości. Książę koronny i jego narzeczona mieli na sobie stroje ozdobione diamentami, a ich bukiet ślubny nie był z kwiatów, lecz z lśniących kamieni szlachetnych. Nowożeńcy złożyli przysięgi małżeńskie w obecności licznych gości. W ceremonii ślubnej wzięło udział 1000 osób we wielkim meczecie w Brunei.
Kolejne 2000 osób, które nie zmieściły się w środku, oglądały uroczystość na zewnątrz. Po ceremonii nowożeńcy prowadzili procesję 50 samochodów ulicami Brunei. W paradzie uczestniczyli członkowie rodziny królewskiej i najwyżsi urzędnicy. Wzdłuż ulic dzieci machały flagami, witając królewską parę. W ostatnim dniu obchodów odbyło się królewskie przyjęcie weselne, które było punktem kulminacyjnym wielodniowej uroczystości. Młoda Anak Saleha nawet nie podejrzewała, że w przyszłości będzie musiała zaciekle walczyć o tron dla swojego syna, ale jaką cenę musiała za to zapłacić? Po ślubie nowożeńcy wyjechali do Londynu. Hassanal został przyjęty do renomowanej Akademii Wojskowej Sandhurst, gdzie odbył szkolenie niezbędne do przyszłego panowania. Anak Saleha uczęszczała do szkoły Cygnets, doskonaląc swój angielski. Jednak po 2 latach musieli wrócić do Brunei. Sułtan Omar Ali Saifuddien zrzekł się tronu, przekazując władzę swojemu synowi, księciu koronnemu Hassanalowi Bolkiahowi. Był to historyczny moment dla Brunei, ponieważ była to pierwsza abdykacja od 200 lat. Anak Saleha całkowicie poświęciła się rodzinie i często towarzyszyła mężowi w podróżach zagranicznych. Przez 15 lat cieszyła się spokojnym życiem rodzinnym i urodziła 6 dzieci. Ale potem wydarzyło się coś, co zniszczyło jej małżeńskie szczęście. Podczas powrotu z zagranicznej podróży sułtanowi Brunei wpadła w oko stewardesa o imieniu Mariam. Wkrótce potem poślubił tę prostą kobietę. Oczywiście Anak Saleha nie była zachwycona tym, że będzie musiała dzielić męża z piękną kobietą, która była o 10 lat młodsza. Ale islamskie prawo w Brunei pozwala na poligamię, więc musiała się z tym pogodzić. Wygląda na to, że pierwsza żona próbowała odbudować swoją bliską relację z sułtanem. 2 lata po ślubie sułtana z jego drugą żoną Saleha urodziła jeszcze jednego syna, ale było to ich ostatnie dziecko. Przez kolejne 10 lat sułtan miał dzieci tylko z drugą żoną, Mariam. Mariam całkowicie zajęła miejsce Salechy i towarzyszyła sułtanowi podczas większości oficjalnych wydarzeń, zarówno w Brunei, jak i za granicą. Królowa musiała usunąć się w cień i skupić na wychowaniu swoich dzieci. Właśnie wtedy odkryła pasję, która do dziś szokuje wielu ludzi. Ale o tym opowiemy trochę później. W roku 1998 dwie żony sułtana Brunei walczyły o to, którego syn zostanie mianowany następcą tronu. Krążyły plotki, że w pałacu toczyły się intrygi, a obie żony tworzyły własne plany. Wielu zastanawiało się, kto przejmie tron: syn Salechy, Al-Muhtadi Billah, czy syn Mariam, Abdul Azim. Ostatecznie tytuł trafił do Billaha, który miał 24 lata, najstarszego syna sułtana z królową Salehą.
Ale wiele lat później cały świat poznał przerażającą tajemnicę o księciu Abdulu Azimie. Jego niekonwencjonalny styl życia był całkowicie sprzeczny z surowymi islamskimi tradycjami Brunei, gdzie coś takiego mogło doprowadzić do więzienia lub nawet surowej kary. 5 lat po ogłoszeniu następcy tronu sułtan rozwiódł się ze swoją drugą żoną. Najprawdopodobniej królowa Saleha miała w tym swój udział, ale sułtan nie pozostał długo przy jednej żonie. Wkrótce znalazł nową małżonkę, młodą dziennikarkę o imieniu Azrinas, która była 32 lata młodsza od niego. Jednak ten związek również nie przetrwał długo. Po 5 latach para się rozstała, a dzieci pozostały w pałacu. Ostatecznie królowa Saleha pozostała jedyną żoną sułtana Brunei, z którym żyje od 60 lat. Obecnie przewodzi kilku fundacjom charytatywnym i aktywnie angażuje się w działalność filantropijną. Niedawno 78-letnia królowa została zauważona w Londynie, gdzie odwiedzała luksusowe butiki na Mayfair i Bond Street. Wielu było zaskoczonych, że robiła zakupy osobiście, zamiast otrzymywać produkty w swojej królewskiej rezydencji. Anak Saleha była tam, ponieważ ma niezwykłą pasję, która wprawia w osłupienie zwykłych ludzi. Znana jest z miłości do luksusowych torebek i drogocennej biżuterii. Jej kolekcja torebek jest warta setki milionów dolarów, a wśród jej biżuterii znajdują się rzadkie i unikalne klejnoty. Najbardziej niezwykła torebka w jej kolekcji to mała kopertówka w kształcie muszli, wykonana z żółtego złota z diamentowym zapięciem. Królowa zabrała tę torebkę na ślub księcia Abdula Matena i Aniszy Rosnach. Cena tego akcesorium? 5 milionów dolarów. Inna torebka jest całkowicie wysadzana czarnymi, białymi i żółtymi diamentami i jest wyceniana na 2,5 miliona dolarów, a ta kopertówka z drobnymi białymi diamentami i złotą obwódką kosztuje również kilka milionów dolarów. A to tylko kilka przykładów nieprzyzwoicie drogich torebek, które posiada królowa. Te akcesoria to nie tylko modne dodatki, ale kluczowy element jej królewskiego wizerunku. Każda torebka jest starannie dobierana, aby idealnie pasowała do jej tradycyjnego stroju. I na każde z tych akcesoriów wydaje miliony dolarów, wybierając je osobiście w najbardziej ekskluzywnych butikach Londynu. Ale pomimo swojego ogromnego bogactwa, królowa zachowuje się jak zwykła osoba i zawsze się uśmiecha. Mieszkańcy Brunei uwielbiają ją za jej życzliwość i otwartość. Ale jakie emocje kryją się za tym promiennym uśmiechem? Być może jej miłość do diamentów i luksusowych torebek to tylko sposób na ukrycie samotności i smutku. Co o tym myślicie? Czy prowadzi szczęśliwe życie? Czy bogactwo nie jest w stanie zapewnić prawdziwego szczęścia? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Subskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę, jeśli podobał Wam się film. Do zobaczenia!